Dzień dobry, kochani. Chciałbym Was dziś zaprosić na vloga takiego troszkę po moim ogrodzie. A o co chodzi? Chciałbym pofotografować kwiaty na Nikkorze 80-200. Na sam początek chciałbym bardzo podziękować wszystkim patronom za wasze wsparcie. Kochani, to dzięki wam mogę tworzyć, robić zdjęcia, fotografować i nagrywać te vlogi. A ty, jeżeli jeszcze nie wspierasz Skrawków Puszczy, to gorąco, gorąco zapraszam cię na Patronite'a. Na Nikkora 80-200 założyłem, a raczej przed Nikkora, pierścień makro, pierścień 20 mm, kochani, a na sam przód obiektywu filtr polaryzacyjny. Tak, robaczki, dobrze zauważyliście. Jestem w kapciach. <laughs> No bo jestem na swoim podwórku. Moi drodzy, mam tu trochę kwiatów. Są maki, cynie, lilie, liliowce, hosty, no, przeróżne, przeróżne kwiaty. Te sobie pięknie w tej chwili kwitną. Ogród może nie jest okazały, ale jest co fotografować. Moi drodzy, oczywiście na temat pierścieni makro fotografii makro robiłem osobnego vloga, gorąco na niego zapraszam. Teraz u góry tutaj się wyświetla karta, gdzie możecie sobie do niego przejść, ale to polecam po tym filmie. Ok, kochani, zabierzmy się za fotografowanie. Moi kochani, paruwa jest okropna, leje się ze mnie. O, co pewnie widzicie na filmie. Ale mniejsza o to. Dlaczego 80-200, a nie na przykład jakaś stałka? Dlatego, że akurat ten obiektyw ma bardzo fajną plastykę, którą bardzo lubię. Wszystkie zdjęcia będziemy robić na przysłonie 4 do 4,5 na różnej ogniskowej. W tej chwili jestem na 200 mm, mam wycelowane tutaj w te różyczki, które kwitną mi na całym ogrodzeniu. Kochani, przysłona 4,5, 200 ISO, statyw. No, może zejdę do 100 ISO, ale 200 myślę będzie bardzo fajne. Statyw, czas. Jaki wyjdzie, taki wyjdzie. Zaraz zobaczymy. Obieram jakiś ładny kadr i działamy. Moi drodzy, kadr obrany niestety. No kurczę, odbija się światło, a nie mam jak za bardzo pokazać. Kadr wybrałem taki, żeby róże wypełniały mi środek kadru, a reszta by była zielonkawa. Przysłona 4,5, kochani, 200 ISO, a czas naświetlania, no to jeszcze nie wiem jaki zrobię. Sprawdźmy sobie. O, 1/500 sekundy spokojnie nam tutaj wystarczy, jak widzę na światłomierzu. Tak.
Teraz ustawiam ostrość. Oczywiście ręcznie, niech będzie tutaj na te różyczki. O, tak jest idealnie. Super. I jeszcze delikatnie polaryzuję filtrem polaryzacyjnym i robimy zdjęcie. Zdjęcie wykonałem oczywiście w pionie. Spójrzcie, kochani, bardzo fajny histogram. No troszkę jest przesunięty bardziej do lewej, ale chcę też, żeby te zdjęcia były takie troszkę ciemniejsze, a zarazem by nie mieć żadnych przepaleń w żadnym miejscu. Troszeczkę słoneczko przebija się przez tego cirrusa, ale dobrze ten cirrus jest. On pozwala mi fotografować kwiaty o godzinie 13:25, która właśnie w tej chwili jest. Kurde, wierszem mówię. <laughs> Moi drodzy, ja widzicie, będę fotografował maki 200 mm. Tym razem kadr poziomy. Moi drodzy, tutaj kadr opiewam sobie taki, żeby złapać troszeczkę nieba. Jak widzicie, lekko od dołu je fotografuję na wysokości ich główek, na wysokości kwiatów, ale lekko od dołu. Niestety pojawił się wicher. Wicher zmora każdego fotografa kwiatów, gdyż no, mamy bardzo małą głębię ostrości, one się poruszają, no i niestety wychodzą z pola ostrości. Niemniej jednak ustawiam ostrość i próbuję coś zrobić. No dobra, trafiłem. Ostro, ostro. Jeszcze lekka korekcja kadru, bardzo delikatna. I ten wiatr, i ten wiatr zasrany. Jestem na przysłonie 4,5, 200 mm, jak mówiłem, i robię w tej chwili na 1/400 sekundy. Jeszcze mnie tu pies atakuje bardzo przyjemnie. Się ze mnie leje. Moi drodzy, tutaj rośnie mi biała hortensja. No jest jeszcze malutka, ale też bym ją chciał sfotografować. A do tego wykorzystam o te badziewia, co tutaj rosną, i zrobię zdjęcie poprzez te łodyżki, żeby uzyskać fajniejszą głębię. No i wylazło <laughs> mocniejsze słoneczko. To nic, hortensję mam nawet w cieniu, więc tak, kochani, obieram kadr, korzystam z Live View, ustawiam ostrość cacy, polaryzuję światło filtrem, 1/500 sekundy, przysłona 4,5 200 ISO. Hopsa.
Widzicie dziada? <laughs> Teraz dopiero go zauważyłem. I tak, robaczki, moje kochane, musicie pamiętać, że kadr przy takiej fotografii jest to podstawa. Odpowiednia kompozycja, przemyślana ilość elementów w kadrze. W nim też nie może się zbyt dużo dziać. Wykorzystując głębię ostrości, odpowiednie rozmycie i plastykę naszego obiektywu, tworzenie pewnego rodzaju stafażu, rozmywając jakieś gałązki, które są bliżej fotografowanego obiektu, gałązki, liście, cokolwiek, które stworzą nam dodatkową głębię na zdjęciu. Moi drodzy, to samo światło. No dzisiaj mogę sobie pozwolić na taką fotografię, ponieważ mam mocno zblurowane światło poprzez cirrusa, którego jest od cholery na niebie dzisiaj. Dlatego nawet fotografuję sobie w tej chwili w południe. I tak, kochani, używajmy manualnego ustawienia ostrości. Oczywiście statyw to jest podstawa przy takich zdjęciach. No zapytacie, no ale dlaczego tutaj ten statyw, skoro i tak robisz na 1/500 sekundy? No robię na 1/500 sekundy, dlatego że wszystko się rusza. Jest wiatr i żeby nie było poruszenia, nie mojego, tylko poruszenia statycznego danego obiektu. Statyw potrzebny, no jest z nim wygoda, unikam też swoich poruszeń. Moi kochani, pamiętajcie, że jeżeli się Wam podobało, no to dajcie tą łapkę w górę. Jeżeli jesteś po raz pierwszy na kanale, zachęcam Cię do subskrypcji kanału. Znajdziesz tutaj dużo filmów odnośnie fotografii, a także live'ów z obróbki zdjęć. Dziękuję Wam ślicznie, kochani. Trzymajcie się cieplutko. Hej!